Cześć, dzisiaj przejedziemy się przelotowym Schindlerem na ulicy Solna jedenaście C w Kołobrzegu. Przetestujemy sobie na minusie, na minusie jeden przetestujemy sobie zabezpieczenia windy. Wiem, że dawno tego nie robiłem. Wygląda Schindler przelotowy.
Poziom minus jeden.
A ja pokażę wam teraz jaką rzecz ciekawą. Dobra, w takim razie testujemy windę. To działa. Podczerwień też działa. To też działa. I pokażę wam tu pewną ciekawostkę. Jak windę o tak ręką zblokujecie, to patrzcie, co się teraz stanie. My sobie teraz pojedziemy na piąte. Dziwne. Wcześniej to działało. Dobra, na, na piąte to sobie jeszcze raz przetestujemy.
Piętro piąte.
Dobra, testujemy to jeszcze raz. I pojedziemy sobie na trzeci i pokażę wam mój epicki widok z balkonu. O, widzicie? Teraz winda zwolniła. No i teraz z powrotem. Spokojnie, to będzie działać dalej. Właśnie to chciałem zrobić na minusie. Na trzecim piętrze jest tutaj moje mieszkanie. Dlatego...
Piętro trzecie.
Dobra, wchodzimy. Pokażę wam mój widok z balkonu. Wchodzimy. Wchodzimy, no i idziemy na mój balkon. I tutaj z tego balkonu mamy taki widok. Widzicie, już do pociągu powracamy. Tego znamy odcinek, obiecuję, że będzie z pociągu. Z tego miejsca z dla Relacji mati zero osiem. Życzę wszystkim miłych wakacji i cześć.